W Zespole Szkół numer sześć imienia Stanisława Staszica w Szczecinku uroczyście ślubuję. Będę pracował nad sobą, aby wyrosnąć na prawego człowieka i dobrego Polaka. Będę realizował postanowienia Karty Praw i Obowiązków Ucznia Zespołu Szkół numer sześć. Będę unikał swym dobremu imieniu szkoły i godności jej ucznia. Swoją pracowitością, rzetelnością w czynach i
Jesteśmy po tym pięknym momencie. To zawsze duże przeżycie dla młodzieży i rodziców, którzy tak z góry patrzą na was. Myślę, że są dumni z was. I za wami już ten pierwszy krok.
Drodzy przyjaciele, nasz serdeczny przyjaciel, który przybył dzisiaj tak oficjalnie w Diop, przeleciał kilka tysięcy kilometrów. Witamy bardzo serdecznie również Diopa. Panie dyrektorze, jak Państwo pewnie zwróciliście uwagę, ja przynajmniej tak, że ten dzień od kilku lat, w takich trzydzieści sekund, nie? Czy więcej, czy mniej nawet jeszcze, ale wszyscy w sposób szczególny podchodzimy, podchodzimy do takich uroczystości i sama nasza obecność tak dostojnych gości, rodziców,